Witamy w przyszłości. Pożegnaj się z płytami C D i zastąp je aplikacją. Teraz możesz mieć łatwy dostęp do całej zawartości kursu Helen Doron na bieżąco. W zależności od tego, czy jesteś w domu, czy w drodze, Helen Doron Stream sprawia, że nauka języka angielskiego jest łatwiejsza, gdziekolwiek jesteś. Zaczynamy! Zacznij od pobrania aplikacji. Zaloguj się, używając nazwy użytkownika i hasła, które otrzymasz w sekretariacie szkoły. Teraz wybierz zestaw. Pamiętaj, że będziesz miał dostęp tylko do kursów, na które Twoje dziecko jest zapisane. Spójrzmy razem na przykład z kursu Fun with Flute. Twoje dziecko ma wybór oglądania filmików, śpiewania piosenek z lekcji lub słuchania ścieżki dźwiękowej. Pamiętaj proszę, że nie wszystkie programy mają te wszystkie opcje. Wszystko zależy od kursu, na które dziecko jest zapisane. Aby mieć pewność, że dzieci słuchają nagrań codziennie, zachęcaj je do używania aplikacji. Żeby pobrać filmik, który chcesz obejrzeć później, kliknij na ten, który chcesz zachować na swoim urządzeniu. Następnie kliknij na przycisk Download. Jeśli masz więcej niż jednego ucznia Helen Doron w rodzinie, możesz dodać jeszcze jednego użytkownika w ustawieniach. Kliknij na Users. W ten sposób możesz łatwo dodać kolejnego użytkownika, jak również poznać więcej opcji w ustawieniach. Helen Doron Stream sprawia, że nauka jest na wyciągnięcie ręki. Mamy nadzieję, że Ty i Twoje dziecko będziecie się dobrze bawić podczas nauki języka.